Każdy pies śpi, ale nie każda pozycja jest przypadkowa. Sposób, w jaki śpi twój pies, może zdradzić jego emocje, poziom zaufania i poczucie bezpieczeństwa. Zasubskrybuj Na cztery łapy, jeśli chcesz lepiej rozumieć swojego psa. Sen jest dla psa niezwykle ważny. To czas regeneracji, przetwarzania bodźców i wyciszenia układu nerwowego. Jednak to nie tylko długość snu ma znaczenie, ale również pozycja, jaką pies wybiera podczas odpoczynku. Pozycja pierwsza. Zwinięty w kuleczkę. Gdy pies śpi zwinięty w kulkę, chroni swoje narządy i zatrzymuje ciepło. To pozycja instynktowna, wywodząca się z natury. Często oznacza ostrożność lub potrzebę bezpieczeństwa. Pozycja druga. Na boku. Leżenie na boku świadczy o dużym zaufaniu. Ciało psa jest rozluźnione, oddech spokojny. To znak komfortu i poczucia bezpieczeństwa. Pozycja trzecia. Na plecach, brzuchem do góry. To najwyższy poziom zaufania. Pies odsłania wrażliwy brzuch, co oznacza, że czuje się całkowicie bezpiecznie. Pozycja czwarta. Na super psa. Leżenie na brzuchu z wyciągniętymi łapami. Pies odpoczywa, ale pozostaje czujny i gotowy do szybkiej reakcji. Pozycja piąta. Z głową na łapach. Pies jest zrelaksowany, lecz nie śpi głęboko. To stan półsnu, często obserwowany w ciągu dnia. Każda z tych pozycji to fragment psiego języka. Wystarczy uważnie obserwować. Jeśli chcesz lepiej rozumieć swojego psa, zasubskrybuj Na cztery łapy.